Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy grać w Tower of Hell, ale jak spadnę, to robię karę ze Spin the Wheel. Ja wam, jak będę rysowała karę, to gdzieś podrzucę tutaj zdjęcie na razie. W ogóle nie opłaca się czekać na nową rundę, bo zostało prawie tyle samo czasu. Dobra, hop, hop, i hop, hop. Ciekawostka, wszystkie te kary wymyślał mi ChatGPT, bo ja nie miałam pomysłu. Kurde, nie spodziewałam się tego, że tutaj będą lasery, ale w sumie to by było wtedy za łatwe na Tower of Hell. Jak ja to przejdę, to cud. No bo dziś... Nie, raczej tego nie przejdę. No to by było za dziwne, żeby dwa razy w ciągu dnia przeszła. Bo to, co dzisiaj wrzuciłam, pewnie mało osób z was to widziało, bo ten, bo nawet nie wiem, czy ten shorts w ogóle miał chociaż pięćdziesiąt wyświetleń. No, przecież, przecież ja tego nie dotknęłam, Tower of Hell mnie oszukuje. Kurde. Mogłam sobie wziąć normalnie tutaj poduszkę, bo, bo wolałabym walnąć w poduszkę niż mojego iPada. Bo ja, bo ja nie wiem, co bym... Na pewno nie byłoby to za fajne wydarzenie, jakbym rozwaliła iPada, którego dostałam pod choinkę. Więc w sumie... Tylko nie mówcie, że to ja wykupiłam tą tarczę w komentarzach. Ja cały czas tylko tu byłam. A poza tym wy będziecie widzieć mój pełny ekran na filmie. Ja tej tarczy nie kupiłam. Dlatego wreszcie nie będę musiała się użerać w laserami. Tylko teraz, żeby tylko nie spaść. Ale ja chyba jednak nie chcę skakać po tych laserach, bo nie wiem, czy one koniecznie... No właśnie. One przenikają, co oznacza, że bym spadła, czego oczywiście nie chcę. Kurde, ja mam robić przecież karę. Dobra, jednak zaliczymy to jako poziom rozgrzewkowy, hi, hi, hi. Bo dlaczego by nie? Rozgrzewka się też przydaje. Kurde. Ale...
Nie, to tak z ciekawości możecie sobie napisać w komentarzu, jakie piosenki są dla was asłuchalne. Bo dla mnie to Teens Banana Land, nie no. Dosłownie. A, i oczywiście ten film nie ma na celu urazić Teens. Bo wiem, że dużo jest psychowan-, psychofanów Teens. Dlatego proszę się nie czepiać w komentarzu, że ich hejtuję czy coś. Ale jestem wdzięczna Agnieszce Koporzeckiej za to, że wykupiła tarczę. Możecie też napisać w komentarzu, że zablokowali wam czat na Robloxie, bo mi, bo mi A I zweryfika-, zweryfikowało, że ja mam kurde pięć lat jakby. W wieku pięciu lat to ja jeszcze nawet nie umiałam pisać. Także to jest potwierdzenie, że ich nie mam. Ja sama montuję filmy, nikt mi ich nie montuje. Jak mi się telefon na tym odcinku... Dobra, nie będę oszukiwać, już lo-, losuję karę. Zmiana kamery. To czyli muszę grać z pierwszej osoby. A nieważne, po prostu sobie tak. Chwila. A nie, poczekaj, bo ja zapomniałam, że to miało być, jak nie przejdę wieży. Dobra, głupia jestem. I jakby ja tu utknęłam. A nie, nie utknęłam. Dobra. W ogóle jak coś, to sorry za szumy, jak tu są gdzieś. Bo ja nad tym nie panuję jakby. Bo, bo nie wiem dlaczego. Ja zawsze jak mam słuchawki, mimo tego, że jestem w cichym miejscu, to są szumy. Ja nie wiem, o co chodzi. Jak ktoś jest specjalistą od otoczenia, to może mi napisać. Ale ja chyba i tak będę robić. No, dosłownie spadasz. Bo ja i tak będę robić tę karę, bo i tak tego nie przejdę.
A, <laughs> i muszę robić ten odcinek tyle, dopóki nie zrobię wszystkich kar. Dlatego ja się obawiam, że on może co najmniej pół godziny trwać. Znaczy, dlatego widzowie przygotuję plastyk. Prędzej to ja powinnam zrobić z tego live'a, jak to ma tak długo trwać, ale już za późno. Już nie muszę się bać, że mnie zepchniecie. Bo możecie napisać, nie wiem dlaczego akurat o tym, skoro film nie jest o tym, ale okej. Jaki jest wasz ulubiony styl muzyczny? Bo mój pop, rock pop i w sumie chyba jeszcze... Ja mówiłam K-pop? Bo K-pop też na pewno. Jezu, po co wy dodajecie czas? Wy to widzieliście? Ja prawie, ja prawie bym spadła, ale jednak nie spadłam. Ale ogólnie ja nienawidzę grać z pierwszej osoby, dlatego dobrze, że mi się przypomniało, że nie taka jest zasada filmu. Jezus, ja nie wiem. I tak tego pewnie nie przejdę. Dlatego pozwólcie, że się poddam. Dobrze? Zrobię dla was karę. A, losuję karę. Przepraszam was, widzowie, już was nie oszukam nigdy. Granie jedną ręką. Dobra, mogę wam potwierdzić, że schowam rękę za, za plecy. Tutaj jest moja ręka i chowam ją za plecy. Naprawdę. Obiecuję wam, że jej nie wyjmę. Dobra, teraz już sobie wracam do Spin the Wheela. Ale gdzie jest mój Spin the Wheel, kochany? ChatGPT mi już napisał. Powodzenia ze sterowaniem. Żałuję, że tą karę wybrałam. No jak ja mam to przejść? Nie mogę.
Hmm. A kto powiedział, że, mogę, że, nie, mo- że nie można korzystać z rysika? No bo ja mam rysik, to może mi to jakoś ułatwi. Wiem. Dam rysik do buzi i będę tak sterować. E, to chyba jednak nie jest za dobry pomysł. Ty, ale to może być nawet dobry pomysł na skakanie. Ale obraz, z obracaniem kamerki będzie trochę ciężko. Zapomniałam wam, że ja nie mogę wam tego potwierdzić. Rysik do buzi. Dobra. Najgorsze jest to, że ja muszę tak cały tower przechodzić. Nie żartuję, tylko jedną przez każde. To utrudnienie akurat wpisałam tylko dla jedną przeszkodę i bardzo mnie to cieszy. Bo ja, bo ogólnie na ile... O nie. Ktoś już to tak szybko przeszedł? Dobra, już mogę wyciągnąć moją rękę. Na całe szczęście. A jak wbijecie dziesięć lajków pod tym filmem, to będę mogła zrobić part dwa, ale wszystkie wyzwania będą na cały tower. Bo tutaj tak naprawdę prawie... Jezu! Przecież tego nie da rady przejść, jak się nie jest bez używania jakichś kodów albo bycia robotem. Ja się w ogóle zastanawiam te... Bo ja... A, to taka jest. A ja myślałam, że tego to ja nawet jest zero szans, że ja to, to przeszła bez używania drugiej ręki. Poczekaj, platformo. No! Te Tower of Hell jest chyba zaprojektowane tak, żebym ja tego nie przeszła pewnie. Ja, jak ja będę robić kolejną... A. I nie będę mogła tego wyrysować drugi raz. Nie no, wolałabym sobie już zrobić kamerkę z pierwszej osoby i to na serio. To jest o wiele lepsze. O! Brawo ja. Ej, ale dobre, ja tam bym chciała tak naprawdę... Ej, brawo ja.
Ja, jak ja tutaj żadnego towera nie przejdę, to to będzie jak, jakby normalne u mnie. <laughs> Nie spodziewaliście się innego słowa, ale tak, to jest normalne u mnie. A wiecie, że ChatGPT będzie mój odcinek oceniał? Dlatego jak chcę, to ja w sumie wam nagram jego reakcję, bo dlaczego by nie? Dlaczego? Tak, ktoś dodał czas w ogóle, nie zauważyłam nawet. Platformiko kochaniutka, zapraszam. Am. I hop. I hop. I, i, i hop. Jest, udało się. Kurde! Ja zaraz sobie chyba będę musiała przynieść tutaj na sobie jakąś poduszkę, bo inaczej ten iPad dosłownie nie przeżyje. Kurde, no i tak bym tego nie przeszła. Dlatego od razu sobie kręcę kołem. Odwrócony ekran. Ja odwró... Poczekajcie. No to tak, to tutaj mam to włączone. Mi ekran się nie obróci. A ja naprawdę możecie mi zaufać, że wyłączam ekran. Znaczy, nie, nie wyłączam, tylko obracam. Jezu, to będzie... Jak ja nie pomylę skakania z... Ale gdzie są schody? Gdzie są schody? Ale ja na serio nic nie widzę. Ja was nie oszukuję, widzowie. Ja nie widzę, gdzie są schody. Poczekaj. Kurde, już chyba osiem razy pomyliłam nie, ze skakaniem. Widzowie, ja wam zazdroszczę, jak wy widzicie na YouTubie ten ekran normalnie, a ja... Gdzie ja jestem? Ej, ja się autentycznie pytam. A, weszła w Pro Towers. Poczekajcie, muszę wyjść z Pro Towers.
Poczekajcie, ja... Dobra. O nie, to jest, to są najgorsze. To są najgorsze! Mm. Przecież ja tego na milion procent nie przejdę. I ChatGPT się ze mną zgodzi. Możecie... A! To mnie zgniotło! Możecie sobie sami obrócić ekran do góry nogami i zobaczyć, jak to wygląda. Albo sami sobie wejdźcie na Tower of Hell, obróćcie ekran i sami sobie zobaczcie. Halo? Znowu mnie zgniotło. Gdzie jest? Znowu weszłam w Pro Towersy. Czekajcie. Czekajcie, gdzie tu jest wchodzenie? Tutaj gdzieś będzie noob tower, wejście do Noob Towerów. O, jest, przeniosło. Mhm, brawo ja. Możecie mi bić brawa w komentarzu. Za to, że nie wiem, gdzie się znajduję. Ale ja dosłownie, ja nawet nie widzę, ile jest czasu. Ile tutaj jest czasu? Chyba trzy minuty i czterdzieści sześć, czterdzieści pięć sekund. O nie, tutaj trzeba skoczyć. Przeszłam tam. O Jezus, to jest najgorsze. Czekajcie. Mhm, mhm. Widzowie, ja naprawdę mam obrócone ekran. Nie mogę wam tego u, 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 za, u, za, nie mogę wam tego potwierdzić. Ja spadłam, czy mi się wydaje? Tak, ja spadłam. Na całe szczęście już jest mało czasu i nikt go nie doda.
Ten film będzie trwał naprawdę maksymalnie piętnaście minut, jak to tak dalej pójdzie, nie? Idę byle gdzie, może trafię na schody. Jak nie spadnę na jeszcze to... Jak nie spadnę na jeszcze niższą planszę. O. Ups. Widzowie, spad... Czekajcie, jak ja mam... Mhm, spadłam na jeszcze niższą planszę. Brawo ja. Halo, co się ze mną dzieje? Kurde, co? Pozwólcie mi, że się poddam, okej? Ja obracam ekran i się poddaję. Tutaj będziecie mieli magiczne cięcie. Dobra, losuję karę.
Złote pole, to znaczy, że mogę sobie kupić coś zębatych. Jakby te tłumaczenie w Robloxie to jest coś takiego jak Get to Holidays, ale to ci tłumaczy odrzutowiec dwa wakacje. To jest coś takiego. To jest właśnie tłumaczenie Robloxa. Kupuję ten zegar, bo jestem go ciekawa. Zatrzymuję twój czas percepcji. Albo nie. Albo jednak to nie chcę zrobić. E? Co ten zegar mi daje? Jak ktoś wie, to można napisać w komentarzu. Ja nie wiem. Chyba będziecie mieli magiczne cięcie. Bo prawie spadłam. Hop, hop. Może to będzie cud, jak chociaż jeden raz w tym odcinku przejdę cały tower, nie? Mam nadzieję, że nie wykrakałam i go nie przejdę. No chyba wykrakałam, bo właśnie umarłam. Cztery punkty umiejętności niewykorzystanych. Grawitacja. Tu, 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 tu. Ludzie sobie kupują te ścieżki, takie te za nimi latają. Czekajcie, to chyba ta sekta. Ku? pięćset tych? Powariowało ich. Po co mi to?
Tak szczerze, ja myślałam, że będę gorzej się drzeć na tym odcinku, ale jednak nie, tak to się darłam. Bo już za niedługo kończymy odcinek, bo zostały mi jedyne dwie kary. I w tym filmie prawdopodobnie dam dużo speed-upu. Po co ja się wracam, Jezu? Brawo ja. Może zrobimy tak, że part dwa zrobię na szorcie, ok? Bo mi już, bo moja psychika już nie wytrzymuje.